Dzisiaj sygnały, moi drodzy, ale oczywiście nie o takie sygnały, jak myślicie, chodzi. Mianowicie, jeżeli ktoś jest kumaty, to naprawdę z tego wyciągnie. Pokażę Wam dzisiaj dokładne setupy, gdzie ja chcę wchodzić w tym momencie na altcoinach, na Bitcoinie, Etherze, gdzie będę chciał wychodzić, mój plan działania po prostu na najbliższe dni i tygodnie. Kto jest kumaty, to myślę, że wie, o co chodzi z tematem sygnałów i z tematem setupów, a takie rzeczy, moi drodzy, oczywiście nie wszystkie update'y są na YouTubie, natomiast na C S T Pro czy na strefie patrona na Discordzie macie takie rzeczy codziennie, także zapraszam i zapraszam również do dzisiejszego odcinka, także lecimy. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy od Bitcoina. Oczywiście pewne rzeczy już mówiłem, e, nieraz, czy na live'ach, czy na Discordzie, już mi się miesza, co gdzie mówiłem, e, więc lepiej po prostu skondensować to w jednym miejscu, żeby każdy zobaczył co i jak. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o Bitcoina, ja, e, na koncie live tradingowym jestem cały czas, zresztą na prywatnym też, jestem cały czas w shorcie od stu siedemnastu tysięcy czterystu. Z tego knota udało złapać się pozycję, jaki mam w tym momencie plan oraz jak uważam, że sytuacja może się potoczyć. Po pierwsze, na strefie sto siedem tysięcy pięćset, sto osiem tysięcy dwieście mamy miejsce bardzo mocnego popytu, stąd moglibyśmy okolic, oczywiście nie musimy wejść w tą strefę, może się nawet to już wydarzyć teraz, natomiast tu mamy bardzo mocną strefę możliwego odbicia, więc cena, poziomy cenowe mogą oscylować cały czas w tym range'u, łatwo można to rozgrywać, oczywiście będę chciał to w ten sposób, e, rozgrywać, będziemy to prowadzić na żywo na, e, Discordzie, na C S T Pro. Zresztą pamiętajcie, że C S T Pro whitelistę już macie dostępną, możecie się za darmo wpisywać i rezerwować swoje miejsce. Jeżeli natomiast przebijemy tą strefę, miejsce, które mnie będzie interesowało, to są dopiero okolice dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów jako miejsce, słuchajcie, głównego order blocka, który został stestowany tylko raz, więc tutaj w tej sytuacji, kiedy stestowaliśmy go tylko raz, mamy bardzo dużą szansę na to, że wejdziemy i tą płynność zbierzemy przed ewentualnym wybiciem. Ja nie liczę już na jakieś A T H, oczywiście biorę pod uwagę sto dwadzieścia osiem tysięcy, sto trzydzieści tysięcy dolarów na Bitcoinie, natomiast uważam, że najsensowniejszym rozwiązaniem byłoby po prostu stworzenie equal triple high. W tym miejscu jest możliwe wejście z powrotem do tej strefy, więc będę to mocno obserwował i ewentualnie wychodził z shorta z palca. Jeżeli zobaczę siłę, wolumen i price action, które będzie faktycznie chciało tu wracać. Oczywiście w tym miejscu ponowny short, moi drodzy, już ciągnięty raczej w kierunku bessy. Więc wcale ta sytuacja, która się tutaj wydarzyła, nie jest zła, jest to zdrowa, normalna korekta, żaden flash crash, korekta, którą trzeba korzystać, czyli tak zwane kupowanie strachu, bo teraz właśnie dużo ludzi zaczyna być w strachu, zaczynamy mocno manipulacyjny okres. Dla mnie jest to okres najlepszy, bo można z niego po prostu powyciągać najwięcej, więc to jest plan na ten moment na Bitcoina, w jaki sposób będę chciał rozgrywać. Będzie to prowadzone, tak jak powiedziałem, na żywo na Discordzie, więc obserwujcie. Jeżeli chodzi o Ethera, sytuacja jest bardzo, bardzo podobna, mianowicie, e, wyszedłem ze swojego shorta, nie chciałem go trzymać, nie byłem go pewny, natomiast teraz zrobiłem rewers pozycji. Wczoraj po limicie udało się zakupić na tym golden pockecie Ethera, więc w tym momencie oczywiście Ether na plusie będzie sobie czekał, ale gdzie? Do jakiego miejsca? Słuchajcie, i tu sytuacja jest dosyć ciekawa, ponieważ bardzo musimy mocno patrzeć na strefę okolice cztery tysiące sto dolarów około, cztery tysiące sto dolarów około, jako miejsce lokalnego flipa, miejsca, w którym ewentualnie moglibyśmy po prostu dojść, odbić się i kontynuować spadki, więc tutaj jest bardzo prosty temat. Weszliśmy z powrotem do kanału równoległego, w którym to Ether od dłuższego czasu się poruszał. Natomiast teraz mamy pro-, mamy temat taki. W tym miejscu mamy longa, będziemy trzymać go do czterech tysięcy stu dolarów maksymalnie, jeżeli price action będzie sprzyjał, podtrzymam na próbę retestowania cztery tysiące siedemset dolarów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy tu też główny doji candle na tym swingu, więc na pewno te cztery tysiące sześćset dolarów dokładnie mogłoby być przetestowane. Natomiast jeżeli price action w okolicach czterech tysięcy stu dolarów będzie słaby, będę wchodził natychmiast ponownie w shorta i będę go trzymał do okolic trzech tysięcy stu, trzech tysięcy dwustu dolarów. Oczywiście wzią-, biorę pod uwagę cztery tysiące, trzy tysiące czterysta jako miejsce B O S, poprzedni właściwie, jako miejsce takiego, można byłoby powiedzieć, e, overbalansu, który mógłby wyciągnąć tą płynność właśnie do trzech tysięcy stu dolarów. Jest to jak najbardziej możliwe, patrząc na to, jak wygląda rynek, patrząc na to, jak obsunął nam się E T H do B T C. Może taka sytuacja mieć miejsce, nie zdziwiłbym się, trzeba po prostu brać to, moi drodzy, pod uwagę. A jak widzicie, nawet na drugiej analizie dosyć ciekawe miejsce, ponieważ z powrotem, nawet wejdę na tygodniówkę, z powrotem wracamy poniżej mojej strefy, która była targetem tak naprawdę longa całego tego swinga. Oczywiście wyszliśmy troszeczkę wyżej, natomiast jeżeli faktycznie my tu poza zaczniemy się zamykać i znowu zejdziemy w ten range tego puzona poniżej ostatniego swing high, no to tu faktycznie te trzy tysiące dolarów, trzy tysiące sto dolarów jest jak najbardziej możliwe. Przetestowanie głównego fair value gapa w tym swingu wzrostowym. Naprawdę mamy bardzo dużo konfluensów do tego, że Ether powinien skorekcić, powinien spaść, jeżeli chce dalej budować po to, żeby zebrać całą tą płynność i po prostu wybić znowu do góry. Więc dzisiaj, moi drodzy, taki odcinek będzie trochę bardziej energiczny, szybki, ale to chyba o to chodzi, żeby zobaczyć, co się dzieje na wykresach i mieć plan, ponieważ dokładnie to, co dzisiaj podaję Wam w odcinku, jeden do jednego będzie wykonane na wykresach, jeżeli dojdziemy do pewnych poziomów cenowych, ale mogą pojawić się update'y, mogą pojawić się małe zmiany ze względu na price action i wtedy, moi drodzy, musicie być na Discordzie, bo update, który zrobię tego, co dzisiaj Wam mówię, może Was po prostu ominąć, także zachęcam do dołączenia. No ale moi drodzy, co z altcoinami? Służę pomocą. Zaczniemy sobie w takim razie od Quanta. Quant jako miejsce, e, wejścia, e, jako dzisiaj ten ekspresowy odcinek, mam dopiero w okolicach osiemdziesięciu jeden, osiemdziesięciu dwóch dolarów. Jest to miejsce, które na pewno będę chciał brać pod swinga wzrostowego na rynku futures, jak i na rynku spotowym, po prostu jako, można powiedzieć, taki może nie scalp, ale swing raczej niezbyt długo trwający.
Będziemy go na pewno trzymać do stu dolarów, ponieważ tutaj może być główna strefa przyszłościowa flipa, patrząc na to, w jaki sposób ten wykres się zachowywał. E, więc na razie czekam. Mieliśmy dosyć fajne zejście, przetestowanie tego swing low, natomiast ja uważam, że wejście w strefę jeden sto sześćdziesiąt jeden procent z tego ruchu, czyli okolice osiemdziesięciu jeden, dwóch dolarów są jak najbardziej możliwe. Na to miejsce czekam i tu właśnie w tym miejscu, w tej strefie swoje zakupy będę wykonywał. No dobrze, moi drodzy, ale co w takim razie z Solaną, ponieważ też o Solanie wiele osób, em, wiele osób mówi, wiele osób się na nią czai. Z Solaną temat jest również dosyć prosty. Wróciliśmy do tego, e, Rising Wedge'a. E, co mnie tak naprawdę tu interesuje, na co będę zwracał uwagę? Mam, e, sto osiemdziesiąt pięć dolarów jako miejsce mocnego zainteresowania longiem albo zakupami, e, spotowymi, e, po tej korekcie. I teraz jak to brać pod uwagę? No właśnie to są te update'y discordowe, bo teraz tak, warto byłoby poczekać, aż wejdziemy w okolice stu osiemdziesięciu siedmiu dolarów, natomiast jeżeli zobaczymy price action, no wzrastające, jakby wzrastające formacje, wolumen nam się pojawi, oscylatory faktycznie gdzieś tam będą chciały wracać, no to prawdopodobnie zakup z palca może się wydarzyć, więc Solana, jestem zainteresowany, mimo że nie lubię tego coina, ale chciałbym zobaczyć troszeczkę głębsze zejście. Na razie obserwuję price action, tak jak mówię, jeżeli będzie byczy, to po prostu będę wchodził w spal-, w-, z palca delikatnie spóźniony na przynajmniej przetestowanie pięćdziesiąt procent tego ruchu spadkowego, e, jeżeli zakładamy, że low mieliśmy na sto dziewięćdziesiąt dolarów, więc tutaj faktycznie te dwieście siedemnaście, dwieście dwadzieścia jak najbardziej mogłoby się wydarzyć, jeżeli chodzi o Solanę. To, moi drodzy, z Chainlinkiem. Chainlink, bardzo fajne miejsce, również byłem tutaj zainteresowany, e, zakupami. Chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał price action. Uważam, że tutaj na tym B O S-ie możemy się zatrzymać, natomiast ja jestem raczej osobą, która woli wejść delikatnie spóźniona, ale na potwierdzeniu, żeby bezsensownie nie tracić stop lossów. Chociaż tutaj zobaczymy, jak będą układały się te formacje, czy faktycznie będziemy chcieli iść. Natomiast mamy, em, fair value gapa na dwudziestu dwóch dolarach, który może nas zatrzymać, więc osobiście wolałbym, gdybyśmy tu doszli i nawet zretestowali, albo zrobili stąd, o przepraszam, breakout i na breakoutie będę po prostu sobie wchodził. Tak jest. E, natomiast jeżeli chodzi o te główne wejścia, e, na Chainlinku, to są to dopiero okolice osiemnaście przecinek trzy dolara jako miejsce głównego zainteresowania mojego, em, tym projektem, gdybyśmy faktycznie mieli robić dalsze, dalsze wzrosty, byłaby to naprawdę dobra strefa. Pamiętajcie, moi drodzy, również, że przy takich miejscach korekcyjnych, mocno korekcyjnych na rynku, ważne jest to, żeby ustawiać sobie irracjonalne wejścia na bardzo niskich poziomach, nawet tych, których nikt nie widzi, których nikt nie zauważa, o których nikt nie myśli, bo właśnie te miejsca, o których nikt nie myśli, bardzo często są wypełniane i wtedy z limitu macie idealne wejścia. Przejdźmy sobie teraz może tak szybko do Sonika, ponieważ Sonic jest to coin, którego mam chyba w swoim portfelu najwięcej, jeżeli chodzi stricte o altcoiny. Sprzedawałem go, kupowałem go, Pierwszy raz w okolicach dwudziestu do dwudziestu jeden centów, sprzedawałem w okolicach osiemdziesięciu i dolara, więc jakieś tam zyski wyciągnąłem. Po co? Po to, żeby zabezpieczyć ewentualnie to, co tu się dzieje. Mamy dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwa, tragiczny, beznadziejny performance. Coin zachowuje się jak gówno coin. Niestety, fundamentalnie dalej uważam, że jest dobry, dalej w niego wierzę, uważam, że możemy spokojnie wrócić nawet na poziomy sześćdziesięciu centów, jeżeli nie wybijemy poszczególnych poziomów. Dla mnie największym progiem bu-, progiem bólu, takim, który naprawdę już będzie mnie bolał, będą to okolice czternastu do piętnastu centów i jest to miejsce, w którym zyski, które zebrałem w okolicach osiemdziesięciu centów i dolara, można powiedzieć, zabezpieczą tą pozycję, czyli jeżeli ja bym wyszedł tu, w tym miejscu, w okolicach czternastu do piętnastu centów, to wyjdę powiedzmy plus minus na zero. Eee, na razie nie wygląda to dobrze. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z E T F-ami na Sonicu. Uważam, że jeżeli rynek altcoinów dostanie boosta, to Sonic powróci, jeżeli faktycznie troszeczkę podziałają, bo ten rebranding ich totalnie wywalił z butów. Muszę się przyznać, że ten rebranding, nie spodziewałem się, że aż tak Fantom dostanie po dupie. Fajnie zrobili nowe skalowania, optymalizację łańcucha, bardzo dobre nowe pomysły, ale sam fakt marketingowy tego rebrandingu bardzo źle wpłynął na projekt i mogę nawet powiedzieć, że mógłby go zabić. Niestety. Na razie jeszcze nie ma takich znaków, na razie jeszcze czekam, ale na pewno biorę nawet najgorsze scenariusze pod uwagę. Chociaż moim zdaniem, tak jak mówię, Sonic jest dosyć mocny, więc na pewno jeszcze gdybyśmy mieli, e, tutaj na wykresie znaki, że chcemy wracać, może nawet coś bym na swinga sobie mm, e, dorzucił na tym, e, Sonic. Ena, moi drodzy, powolutku, powolutku wypełniamy ładnie scenariusz shortowy. Robiłem go na live na Discordzie, osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt jeden jako miejsce na shorta. Ładnie ta pozycja się poukładała. Natomiast teraz na Enie, zobaczcie, no nie dochodzimy do tych stref zainteresowania, jesteśmy blisko, czyli okolice pięćdziesięciu trzech, czterech centów. Mamy małe odbicie, ale to jeszcze nic nie znaczy. Odbicie oczywiście może tutaj pójść do góry, chociaż moim zdaniem po tej korekcie jeszcze delikatnie powinniśmy te nasze dołki poprawić i to będzie właśnie miejsce, w którym ja będę chciał w te wszystkie coiny, o których Wam mówię, wchodzić. Także Ena, okolice pięćdziesięciu dwóch, trzech centów jak najbardziej dobrym miejscem. I tu chciałem jeszcze przypomnieć, że to, że robimy pewnego rodzaju wejścia, czy pokazuję setupy, które ja będę rozgrywał, pamiętajcie, najważniejsze, wręcz ważniejsze od zarabiania jest nietracenie. Najważniejsza jest ochrona kapitału. Najważniejsze są stop lossy. Jeżeli zakładacie pozycję, weźcie scenariusz, który może się również wydarzyć w drugą stronę, spadkowy, ustawcie stop lossy, bo to, że teraz mówimy sobie o pewnych poziomach, rynek ma w dupie. Rynek może stwierdzić, że będzie chciał pójść głębiej i nikt tego nie wie. I ja tego nie wiem i nikt nie wie, więc po to robi się zabezpieczanie swojego kapitału właśnie stop lossami, bo nigdy nie wiemy, co się wydarzy. I ja też nie mam stu procent racji, nie mam stu procent win ratio, ale mam rewelacyjne zarządzanie ryzykiem i rewelacyjne zarządzanie depozytem, co po prostu chroni moje pozycje, nawet jak je wywala.
Każdemu się to zdarza, każdy będzie to przechodził i do końca życia będziecie dostawać stop lossy, więc jeżeli tego mamy pewność, to bądźmy na tyle mądrzy, żeby wiedzieć, że jeżeli tak będzie, to trzeba po prostu zacząć zabezpieczać swój kapitał. No i jeszcze wspomnę tylko o X R P, moi drodzy, dopiero dwa dolary jedenaście jako miejsce jakiegokolwiek mojego zainteresowania swingami na tym coinie. Mam go kupionego dosyć dużo. Jest to jeden z lepiej performujących coinów w moim portfelu, no ale to też pewnie dlatego, że średnia cena zakupu jest poniżej pięćdziesięciu centów. Natomiast tutaj uważam, że jest dalej za drogo. Oczywiście trzymamy się na value high, e, bardzo dobrze to wygląda, ale tak czy siak dla mnie jest za drogo, więc nie łapałbym się tego, e, jak szczerbaty sucharku. No i moi drodzy, takie rzeczy, bardziej nawet bym powiedział szczegółowe, robimy codziennie na strefie patrona oraz codziennie na C S T Pro w ilości osiem godzin dziennie, więc nie dziwcie się, że niektórzy, którzy oglądają YouTube'a, mówią, a mówiłeś to, a stało się tak. Tylko że na Discordzie zostało to już kilka razy zweryfikowane, kilka razy zmienione, zupdate'owane, bo to jest rynek. Na tym rynku niestety, moi drodzy, nie wszyscy to rozumieją, trzeba być i będzie się do końca życia chorągiewką, bo dzisiaj jest long, a jutro będzie short, bo rynek tak się układa. Więc ja nie będę układał się tak, że ale ja tak mówiłem, to tak zagram, choćbym miał stracić. Przecież to jest totalna głupota. Jeżeli rynek idzie do góry, rozgrywamy górę i nagle robi rewers, trzeba zmienić bias na rynku, trzeba zmienić podejście do rynku i tak to wygląda. I niestety dlatego większość osób zarabia, większość osób nie zarabia, bo czeka na sygnały, bo czeka na to, że ktoś powie, co zrobić i na pewno nic się nie zmieni, więc szukamy jakiegoś magika, który nie istnieje na tym świecie. Więc moi drodzy, po prostu trzeba naprawdę troszeczkę nad tym posiedzieć, nauczyć się bardzo mocno, często update'ować swoje setupy, a przede wszystkim jakby umieć przyznać się do tego, że też analizy nie są dobre i moje też nie są zawsze dobre i nie będą nigdy idealne, bo tak to nie działa. Dlatego jeszcze raz powtarzam, zarządzanie ryzykiem, zarządzanie depozytem, zarządzaniem wielkością pozycji i, takie, i tworzenie takiej sytuacji, w której na dziesięć trade'ów siedem przegranych i tak daje nam zysk. Moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zapraszam na Discorda, zapraszam na strefę patrona, żeby być na patronie. Wystarczy mieć tylko konto na giełdzie Bybit kropka E U. Linki macie w opisie. No i wpisujcie się na whitelistę na C S T Pro sezon drugi, ponieważ tam bardzo dużo nowości, bardzo dużo mocnych zmian, które moim zdaniem będą turbo game changerem dla nowych oraz dla tych, którzy są zaawansowani w rynku i szukają czegoś skondensowanego, bo nie mają czasu siedzieć osiem godzin na, e, live'ach, więc zobaczycie, za niedługo wyjdzie film reklamowy, a tymczasem wpisujcie się na whitelistę, bo jest to wpisanie darmowe. Rezerwacja jest w stu procentach darmowa, a bez rezerwacji swojego miejsca nie kupicie. Także moi drodzy, jeszcze raz dziękuję serdecznie za oglądnięcie dzisiejszego odcinka, życzę Wam przemiłego weekendu i słyszymy się w poniedziałek, a na Discordzie w niedzielę na update'cie rynku. Także trzymajcie się, na razie.